Zachodnia kukurydziana stonka korzeniowa, zwana w skrócie stonką kukurydzianą, to coraz groźniejszy szkodnik w uprawach kukurydzy, tak w Europie, jak również i na świecie. Jest to szkodnik, który pojawił się w Europie w latach dziewięćdziesiątych minionego wieku. W Polsce pojawił się w dwa tysiące piątym roku. Przez wiele lat był to organizm kwarantannowy w Unii Europejskiej. Kwarantanna została zniesiona dopiero w dwa tysiące czternastym roku. To niewielki chrząszcz, którego głównym stadium szkodliwym są larwy żerujące w glebie na plantacjach kukurydzy prowadzonych w monokulturze. Larwy, żerując na systemie korzeniowym kukurydzy, ogryzają go, osłabiają rośliny. Mało tego, mogą powodować wyleganie roślin na obszarze wielu hektarów, co bardzo później utrudnia zbiór plonu, czy to kiszonki, czy też ziarna. Chrząszcze są mniej groźne, jednak gdy wystąpią licznie, mogą ogryzać świeże znamiona kolb i w ten sposób choćby powodować słabsze zaziarnienie kolb, a to już ma wpływ na spadek wysokości plonu ziarna kukurydzy. Stonka kukurydziana jest gatunkiem, który stale poszerza zasięg swojego występowania i plantacje kukurydzy prowadzone w monokulturze są głównym czynnikiem odpowiedzialnym za ekspansję tego gatunku na terenie Unii Europejskiej. Owad ten jest notowany już prawie na obszarze całej wspólnoty. Z tym szkodnikiem w szczególności walczy się za pomocą dedykowanych metod, tak chemicznych, jak również pojawia się również walka biologiczna. Najważniejszy jest jednak płodozmian.